Są wszystko skały, które mają miliony lat. Lubię sobie właśnie myśleć o tym, co ten kamień widział, ile on przetrwał i że też jest w tym taka pewna stałość natury. No może być właśnie taka kojąca, a z drugiej strony też taka fascynująca i że też można się tak po prostu nad tym na chwilę zachwycić, tak jakby odczuć rzeczywiście tę siłę i stałość natury i potem mieć taki fragment natury przy sobie. No, zaczyna się zawsze od rysunku kartki, od ołówka. No później analiza tego też, w jaki sposób taki obiekt powinien być wykonany, dlatego że mamy różne przedmioty różnymi technikami wykonywane. Mamy miejsca, gdzie jest większa krystalizacja, gdzie on będzie bardziej twardy, takie, gdzie będzie bardziej miękki. To są różne historie i nie zawsze do końca można przewidzieć, co się wydarzy, bo jest to właśnie naturalny materiał. Te bardzo kolorowe są zawsze doceniane i one robią wrażenie. W jakiś taki naturalny sposób nas po prostu przyciąga coś takiego, co ma taką głębię i kolor. Lubię też to eksplorowanie, szukanie, odwiedzanie różnych miejsc i czasami jest tak, że po prostu widzę jakiś fragment kamienia, czy taki, który znam, czy coś w ogóle zupełnie nowego i nietypowego. I to się jakby samo dzieje, że już zaczynam sobie myśleć, jak najlepiej go jakby pokazać, co zrobić, żeby te właściwości jego tak wydobyć i po prostu pokazać światu. To jest jakaś taka misja.